Słuchajcie, ostatnio dochodzę do wniosku, że serio jest lepiej nic nie kupować, to znaczy żyć minimalistycznie. Ilekroć cokolwiek kupuję, teraz mam przygody z szybką, e, to zawsze trafia mi się albo jakiś wadliwy produkt, e, albo nie ten, który po prostu zamawiałem. Czwarty raz, czwarty raz zamawiam szybkę matową, matową folię, sorry, nie szybkę do telefonu, nie? Polubiłem strasznie, raz mi się trafiła fantastyczna i od wtedy, tamta mi się zniszczyła, chciałem nową, nie mogę zamówić identycznej. Wysyłają mi ciągle błyszczącą i ciągle się muszę kłócić o zwrot kasy albo wymianę. W sensie, ja, mnie nawet nie chodzi o te pieniądze, to jest dwadzieścia złotych. Ja chcę po prostu tą matową folię, której nigdzie nie mogę dostać, bo gdzie zamawiam, dostaję błyszczącą. Ja się zastanawiam, czy wy też tak macie, że kurde, ten konsumpcjonizm, kupowanie czegokolwiek po prostu nie wychodzi. Serio, jak ja nic nie kupuję, to jestem spokojny, żyje mi się fantastycznie. Ilekroć próbuję coś kupić, to zaczynają się problemy i zaczyna się potrzeba kłócenia o swoją rację. No to jest... Aaaa.